I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Akwarium dla wszystkich, powitanko, powitanko. Słuchajcie, eksperymentuję sobie z akwariumem, bo mam cały czas pył w wodzie, cały czas. Teraz to już mam bardzo pył. Wiecie dlaczego? Okazało się, że chyba się wszystkie te pyłki na dole między kamieniami, roślinami i tak dalej, bo jest to dość, dość gęsto tu na dole. Okazało się, że tam się wszystko chyba zbiera. I teraz zastosowałem taki jakąś chińszczyznę taką małą. Nawsadzałem do niego tam gąbki, już je zaraz zmieniałem. Ten wlot taki można sobie ustawić. Ustawiłem tutaj na te roślinki i patrzcie, co wszystko z tego powychodziło. Wylot sampa ustawiłem tak troszkę, żeby szedł pod kątem. Może tak pokażę. Pod kątem, tak, żeby mi to wszystko tu zbierało. I to wszystko tu środkiem wsysa sobie grzebieniek. Wszystko leci do grzebienia i grzebień to wsysa. Trochę się jeszcze kręci na boki, no ale <clears throat> myślę, że się uda, bo naprawdę szlag mnie trafia z tą wodą. Ale może przez to, że karmiłem co 2 godziny rybki, żeby chorowitek jak najszybciej doszedł do siebie. Jak widać, już ma, przy okazji go pokażę, już ma coraz ładniejsze kolorki. Na wadze przybiera, powoli, ale przybiera. Z tego się bardzo cieszę. Wczoraj próbowałem tutaj sobie odmulić te dnio, tak odkurzyć można powiedzieć, ale to jak widać za bardzo nic nie dało. Teraz postanowiłem na 2-3 godziny to tak zostawić, a może zostawię to też na noc, żeby mi to tak się tutaj kręciło i do sampa. A w sampie patrzcie, co się dzieje. To jest gąbka wczoraj zmieniana. Już tyle się nawaliło. To wsadziłem jeszcze jedną gąbkę. Zwiększyłem pompę na 50% zrobiłem. A była na 37. No i tu nasze maluszki przy okazji pokażę. Jak się ładnie chowają. 7 sztuk dalej jest. Tak sobie fajnie taty skubią.
O. Mam nadzieję, że <laughs> go to nie boli. Takie skubanie. Zobaczymy. Na razie jest spokój w tym akwariumie. Jest on mały, będę musiał wyciągnąć tę parkę. Tylko nie wiem, kiedy to zrobić. Doradźcie coś. Ten coś tam sobie walczy. No cały czas jakby dotarła, chciałem powiedzieć. Tak to nic nie zobaczymy, bo mi się światło odbija. Może tak? Nie, chyba nie ma sensu. <laughs> Szczurek. Czerwonka. Skalarki. Trochę im zamieszałem tą wodą tutaj, no ale co mam zrobić? No i tu moja gromadka. Zawsze razem i zawsze przy wylocie filtra. A tu jeszcze się jeden pokazało tutaj taki. Glonki odpuszczają. Powolutku, jak widać. Ale jeszcze są. Jeszcze to ładnie nie wygląda. To już tą roślinkę już podciąłem, wsadziłem tam do tyłu. To jest szyba niewyczyszczona z glona. Ok. Pozdrawiam. Do następnego.